Dni to tak jak w życiu jest i zawsze to powtarzam, że Dakar to życie w pigułce. Wczoraj euforia, dzisiaj afera. Właściwie afera za aferą, bo najpierw e, Sebastian mnie nie puszczał Hussein, ja się zgubiłem chyba na dwie czy trzy minuty. On mnie dogonił w takim terenie, gdzie się bałem szybko jechać, żeby nie uszkodzić quada. Do pierwszego C P dojechałem za nim. Później ruszyłem z C P pierwszy, bo on nie zdążył naprawić koła w limicie czasu. No i było świetnie i naprawdę było świetnie, aż w końcu na trzysta siedemdziesiątym, na dwieście siedemdziesiątym drugim i trzecim kilometrze była tak źle zrobiona, e, książka nawigacyjna, a ja jeszcze na dodatek miałem niedziałające jedno ajko i to drugie zaparowane, że nawigacja była dla mnie jeszcze trudniejsza. No i kilkudziesięciu motocyklistów i, i trzech kładowców dojechał do mnie właśnie e, e, najpierw Sebastian Husseini, później Sergio Lafuente. No ale e, później było już tylko bardziej aferowo. E, jesteśmy na mecie, to najważniejsze, dwa cudowne dni. Ale najciekawsze wczoraj, oprócz tego, że była bardzo trudna trasa i że skończyło się zwycięstwem, jest to, że nie, nie działała mi pompa paliwowa, ta pompująca do górnego zbiornika paliwa, czego nie wiedziałem, bo się świeciło światło, a ona nie działała. I jak przejechałem linię mety, to quad stanął. Nie było ani kropli paliwa. Prze-, właściwie przetoczyłem się przez linię mety, bo zgasł. Za pięćdziesiąt metrów za metą wczorajszego odcinka quad zgasł, nie było ani kropli paliwa w głównym zbiorniku, bo nie przepowo-, nie przepompowywała pompa.